I jako że Warszawa duża, salonów w niej dużo, to nagroda równorzędna dla salonu APiS, Salon Pięknych Łazienek i Wnętrz Ujrzanów oraz salonu Impero Radom. Jeśli idzie o APiS, zapraszam panią Katarzynę Knop, kierowniczkę salonu APiS Spółka z o o Grupa S B S. Jeśli idzie o salon Impero, pana Wojciecha Bocheńskiego, prezesa firmy Impero Bocheński Spółka z o o. Gorące brawa! Dyplomy na szczęście są dwa, bo trzeba by było taksówką przewozić z jednego do drugiego.
Dzień dobry Państwu, serdecznie w imieniu całego zarządu i wszystkich pracowników naszego salonu chciałabym serdecznie podziękować za uznanie, za właściwie, że nas Państwo wybraliście jako salon łazienek, tym bardziej, że jesteśmy młodym salonem, pracujemy dopiero trzy lata, jesteśmy na rynku trzy lata i jest to dla nas szczególnie ważne wyróżnienie. Obiecuję, że dołożymy wszelkich starań, abyśmy w przyszłym roku również mogli się tutaj znaleźć. Dziękuję.
A my to sprawdzimy.
Dziękuję bardzo.